Siema, moi drodzy, dawno nie było odcinka, za co bardzo i to bardzo przepraszam was. Mam nadzieję, że wam to jakoś wynagrodzę. Dzisiaj będzie odcinek z Minecrafta, a dokładniej z TowerPVP. Z TowerPVP, nie wiem, czy kojarzycie, ale no. Będzie z TowerPVP. Okej. Okay. Tutaj nic nie było. Dobra. Jak będziecie chcieli więcej Minecrafta, dajcie znać. Jak Ome, to pomyśl nad tym. Bo nie wiem, czy mam nerwy nagrywać Ome. Bo chyba wiecie, co się dzieje na Ome, nie? No. Papuga! Ui! Papuga! Dobra, ten spada, ucieka. Więc idziemy do niego. No chyba kurczaczki nie. No nie. Nie, nie, no. Hop Withera zrespił, jak to wygrać? Hop respił Withera, nie, jak to kurde wygrać? Nie wiem, masakra. I jak coś na anarchii mogę się zamienić, jak ktoś chce anarchiczny set za coś. Możecie napisać w komentarzach za co, swój nick, dzwonimy się jakoś przez DC czy przez coś i może się tam zamienimy. No. Teraz, jak teraz wygram tą rundę, to zostawiacie łapkę i suba. I dzwoneczkę. I oczywiście dzwoneczkę, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. O! Będę się mógł tym klaczować. Jak ktoś będzie chciał zagrać ze mną w Minecrafta, to podaj swój nick na Discordzie, no i sobie pogramy, tak? Ho, jeszcze lepsza rzecz do klaczowania. Jak ja nie zrobię Watera, to możecie mnie nazywać Bambikiem, nie? I bałwanem. No naprawdę, czemu wszyscy uciekają? Boją się mnie. Wiedzą, że jestem taki mocny, że nie ma sensu ze mną zadzierać. I no. Ty, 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 ty. O ty parówo dęta. Spadła stąd. No, sojusz, tak, tak. Wcale cię zaraz nie zabiję. Nie.
Mam pomysł. Nie ma uciekania! Okej. Ode mnie się nie ucieka, tak. Ze mną się tylko bić można. A nie uciekać. To jest nieładnie. To jest nieładne zachowanie. Mam pomysł, co zrobić, żeby nie zmarnować wody. Tylko czy to się uda? Tego nie wiem. Lama. Spadła. Co jest? Co to było? Okej. Ten się podbudował, jakby ten, kurde, nie wiem co. Co tam się dzieje? O, kurczaczki. O, no i Sigma. Ale nie. Podziękuję. Chłopaka, zbroja zarąbista, zajebista. Dobra. Tum, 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 sahur. Pamiętajcie, jak uda mi się wygrać w tej rundzie, to pamiętajcie o dzwoneczku i łapce, nie? Żebyście nie zapomnieli oczywiście. No, jestem ustawiony do końca rozgrywki, no. Co mam powiedzieć innego? Oj, spadł. Siema, Zbyszek, co tak poleciałeś? No, ale co on tak... No lipa jest. O. Siema! Hej. Co to? Odłamek echa jakiś. Axolotl. Co, spadł? O, skubany. Jestem sam z nim. A nie, dobra, to jeszcze. To przyda się tego zabić. Dobra, ja teraz jestem ustawiony. O, ma siekierę netherową? Netherite'ową? No chyba nie. No to ja jednak nie mogę się z nim bić, bo to przegram. Dobra, teraz zrobimy tak. Tylko potrzebuję materiały. Potrzebuję macy. Żeby się go zabić, ale to może być bardzo w kurczaczki ryzykowne. Więc nie wiem, czy to ma sens. O kurde, łopata. Ty, to zadaje więcej niż... Okej. No, będę z łopatą go bić. Mistrz łopaty Dominik. Aha, aha. Nie no, tu, on to podniesie.
Poszedłem się bić, żeby nie było tak nudno, ale boję się, że... Dobra, nie wiem. Dobra, pierw tego, a potem idę się z tamtym bić. Kurde, ma mało wszystkiego. Okej. Okay. Od kiedy to można... Co ja rzuciłem? Od kiedy to można otwierać bez przycisków? Trochę dziwne, no tak szczerze, ale okej. Ten, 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 ten. Na końcu odcinka... Albo dobra. Jak będzie dużo łapek w górę, to pokażę wam mojego Discorda i będziecie mogli mnie dodać. Tak z, nie wiem, z 10 łapek w górę i będzie Sigma. Chuj, ta baba ma totem, nie? No jak ja to mam wygrać? Jakaś Zuzanna ma totem. Zuzia, to ty jesteś! Zuzia, daj mi wygrać. Okej? Nie wiedziałem, że grasz w Minecrafta, Zuzia, ale jak to woli, nie? Kurde. Ciekawe, czy Zuzia jest dobra. Zuzia, jesteś dobra? Oby nie. Ale mam głupi pomysł. Mam strasznie głupi pomysł. Nie wiem, czy go zrobić, czy nie. Dobra, już i tak za późno. O! <laughs> Nie gadaj! Ja jestem, kurde, pro playerem normalnie. Chyba nie, że ja mam nie wygrać. No chyba nie. Dobra, biorę. Dobra. On teraz myśli, że ja zejdę. Ja spłynę, a ja zrobię teraz tak. Tum sahur. Nie! Ja przepraszać! Jak ja mam to wygrać, jak on ma siekierę nederytową, no. Przecież tak się nie da. Chłop ma nederytową siekierę i ja mam to jakoś wygrać, nie? Ja ma jeszcze...
Ała! Ała! Co on ma? To co, mordo? Pora się chyba zabawić, co? Let's go! Zostawcie łapeczki, subiki, dzwoneczki w górę. Dobra, dogadamy się tak. Jak będzie do, uznajmy, poniedziałku 10 łapek w górę, nagrywam odcinek z Ome. I wrzucam go we wtorek. O około 19, 18. Deal? Coś za coś, tak? Nie, coś za coś. Nic za darmo nie ma na świecie. Za darmo to można tylko... Za darmo to można tylko poznać kolegów, bo kolegów poznaje się w biedzie. Jak to było przysłowie, tak? Co?
Jakbyś mógł to do pani Weroniki zanieść szybciutko.
Zaraz.
Teraz, bo Weronika szykuje, no to.
No zaraz. 2 minuty.
No dobra, to ale pospiesz się.
No. Kurde. Dobra. A oczywiście, czym więcej łapek w górę, tym częściej będzie się pojawiać Ome. I inne takie odcinki, no. Więc pomyślcie nad tym. Pomyślcie naprawdę. Opłaca wam się. A ja teraz go zabiję szlabem. A, skubany. Nara, frajerze. Nie pytajcie, czemu nie mam nie pytajcie, dlaczego ludzie nie mogą mnie knokać, okej? Nie pytajcie. Ja mam Minecrafta bez cheatów, nigdy nie miałem cheatów i nigdy nie będę ich mieć, tak? Nigdy nie będę ich mieć. Wiecie, co mnie martwi? Że oni pewnie mają jakieś bronie, nie? A ja nie mam nic. To jest właśnie troszkę lipa. Troszkę lipa. Dajcie coś. Kurczaczki pieczone. Beton. Chociaż jakoś woda, żebym mógł szybko. Dobra, drewno. Let's go. Let's go.
Okej, okej. Dobra, teraz tutaj. A to postawiłem. Dobra, muszę jakoś tam zaskoczyć. Nie, ja idę na emeryturę przecież. No to będzie ostatnia rozgrywka. Ale to teraz zagramy ostatnią rozgrywkę, ale 1v1. Czasu nie starczy. Muszę się zmieścić w 15 minutach. A nie wiem czemu, ale nie mogę. Kurczę. Tego. Powyżej 15 minut robić. Jak będzie... No, szanujmy się tak. Jeszcze jedna. Jak będzie po prostu za 15 sekund ten, to nawet jak będę podczas rundy, no to nie mogę tak grać, nie? Żeby wleciał ten odcinek. No to nie dokończę tej rundy. No ale... Dobra, no to będzie na tyle, no. To będzie na tyle. No, to będzie na tyle, więc do widzenia.